Wywalić, tam są na ławce.
Co wywaliłaś?
No te czarne.
Co czarne?
No te brudne czarne, ale nie do śmieci.
Ale co brudne czarne?
No te, które było na tym.
Wycieraczki?
No.
Wyrzuciłaś panu Romanowi wycieraczki?
Ale nie do śmieci.
A gdzie?
Na ławce są.
Mhm. To potem musisz to ułożyć.
No może, ale żeby jak ja kiedyś przyjdę, to ma być tu posprzątane.
I kto ma niby sprzątać?
Pan Roman i babcia Czesia. Czy ja mam po nich sprzątać?
Babcia.
Jak ty po mnie sprzątasz, to ja po tobie muszę sprzątać.
Aha.
Jak ty po mnie, to oni sprzątają sami i w ogóle za sobą nie sprzątają.
Po sobie nie sprzątają.
No właśnie.
A ja myślę, że oni sprzątają po sobie. Tylko teraz dawno ich nie było i dlatego jest tyle liści.
No. Zobacz, ile już nazbierałam.
No widzę, pięknie.
Nagrywasz mnie?
Tak.
Sprzątanie jest takie ciężkie, nie? A jak wy będziecie iść do domu, to ja zostanę tu sama.
Męczące?
Ale będziemy tu troszkę dłużej.
To znaczy kiedy jak
Jak posprzątam, to możemy gdzieś indziej pójść. My możemy iść na spacerek, na słoneczko, na wiaterek.
pójdziemy po kawie.
Tak. Ja mówiłam na słoneczko, na wiaterek.
Słyszałam.
Poszła Ola na spacerek, na słoneczko, na wiaterek. A tu lecą jej na głowę liście złote i brązowe. A tu lecą jej na głowę liście złote i brązowe.
Co oni tu bałaganią? Chyba to są liście tych tego i z tego i...
No przecież z drzew to są liście.
No tak, ale te są różne, nie?
Mhm.
Poszła Ola na spacerek, na słoneczko, na wiaterek, a tu lecą jej na głowę liście złote i brązowe. A tu lecą jej na głowę liście złote i brązowe.
Ciężko się sprząta, nie? To teraz sobie wyobraź, jak mama musi sprzątać po tobie. Jak nabałaganisz.
Jak ty sobie wyobrażasz, to ja nic nie widzę.
Co sobie wyobrażam?
No jak sprzątam, albo jak ty sprzątasz. Każdy po sobie musi sprzątać. A pan Roman, jak spadają liście, to nie sprzątają, nie?
Bo jeszcze się sezon nie rozpoczął, jeszcze nie było wiosennych porządków. Jak przyjedzie tu na dłużej, to wtedy będzie zamiatał, sprzątał. Patrz, kot idzie. Tutaj, z drugiej strony.
Cześć, koteczku. <laughs> Jak tak ładnie, delikatnie mówię, to on nie ucieka. Nie?
No nie.